Dzień w minutę, Michał Kobosko. Pod choinkę Polacy dostają prezent w postaci wywiadu Jarosława Kaczyńskiego dla Rzeczpospolitej. Dobry prezent powinien być niespodzianką. Ten nie jest, rzecz jasna, bo Jarosław Kaczyński poglądów nie zmienia. Dalej chce łamać kręgosłupy niepokornym sędziom, dalej chce wojować z Unią Europejską, dalej oskarża opozycję o to, że czyta i pisze cyrylicą. I niezmiennie Jarosław Kaczyński okazuje lekceważenie prezydentowi Dudzie, mówiąc ze słabo skrywaną pogardą, że pochodzą z różnych środowisk i różnych pokoleń. Ciekawsze od tego, co w tym wywiadzie czytamy, jest to, czego tam nie ma. A więc po pierwsze, Jarosław Kaczyński nie mówi nic o roli, jaką ma pełnić w polskim rządzie. Widać, że bycie wicepremierem od bezpieczeństwa ani go specjalnie nie interesuje, ani nie zajmuje mu zbyt wiele czasu. Po drugie, COVID, pandemia pojawia się niejako na marginesie, gdzieś absolutnie na boku rozważań partyjnych. Prezesa Kaczyńskiego nie interesuje to, że są jacyś Polacy, którym codziennie umierają setki bliskich, którzy tracą swoje firmy, tracą swoją pracę. Od tego wszystkiego prezes woli dyskutować o taktyce partyjnej, o tym, czy ktoś się przesunął w lewo, a ktoś na prawo. I jeszcze jedno. Prezes Kaczyński był łaskaw powiedzieć, że niepokoi go i dziwi otoczenie Szymona Hołowni. Chciałbym pana prezesa absolutnie pozdrowić i powiedzieć, że zrobimy wszystko, co tylko możliwe, by codziennie był coraz bardziej zdziwiony i coraz bardziej zaniepokojony.